Rzucił.
A tutaj jeszcze fajnie płynie.
Mokra? <laughs>
Duża fala była.
Super. Super duper
Patrzę po miasto, bo nie patrzyłam.
fala jest klasa.
O.
Płyniemy?
Mhm.
Płyniemy do Giżycka. Płyniemy do Giżycka. O, tam jest Giżycko. Przepłynęliśmy 1/3 drogi.
Nie, połowę.
Połowę już, myślisz?
Pewnie.
Połowę drogi przepłynęliśmy. Czego my tam płyniemy? Na piwo?
Nie, rekreacyjnie.
Płyniemy tam rekreacyjnie. Co?
Fala jaka.
Fala? Fala normalna. Bo my, o zobacz, tam już nie ma fali. Tam, gdzie te mewy. Tam się marszczy, tak tutaj jakoś tak daje tą falą. O. Tutaj to naprawdę ta fala jest. Taka rzuca tym kajaczkiem naszym. O, ale wiatr zawiał. O, zaraz zrobi falę. Czuję coś. Zobacz, jak żaglówka pruje na nas prosto, jaka wielka.
No chodź.
O, ale wiatr.
Chodź, płyniemy.
<laughs> Patrz, jaki wiatr. Co się dzieje?
Ale fala nie jest większa.
Tylko tak marszczy ją powierzchnię.
Nie jest wyższa. No.
No bo jeszcze nie zdążyła się zrobić. O, teraz się robi dopiero, zobacz, jaka będzie zaraz.
Znowu takie strasznie wielkie. Chodź, płyniemy.
Płyniemy? No to płyniemy.
Zimno.
Bo zaraz nas ta żaglówka staranuje, trzeba spieprzać. Jak tylko biorę kamerę, to fala się robi mniejsza. Już tak fajnie nie rzuca jak ten. Zawracaj w tamtą stronę.
Zawracaj.
To z jednej strony wiosło, o tak.
Kajaczek.
To zawrócisz. O tak, zawracaj już. O, ładna fala.
Tak najfajniej. Normalnie. Jeszcze troszkę. Tu niezła fala.
Kurde, coraz większe.
O kurde. Cały czas na środek nas wynosi. Jak trafimy między te wielkie żaglówy, to nas staranują. Super, no dzisiaj to się pływa superancko. Takiej fali dużej jeszcze nie było chyba, co?
Nie.
Dziś jakby największa. Taki wiaterek jest lekki, a co by było, żeby był większy wiatr, co? Spiętrzyłby tą falę naprawdę mocno. Zawracaj zaraz do brzegu, zawracaj do brzegu. Ale ładnie pruje ta żaglóweczka.
A czemu ty nie wiosłujesz?
Bo nagrywam.
Halo?
Już takiej fali nie będzie dużej, to chcę nagrać, jak my się zmagamy.
Ja wierzę. Będzie jeszcze większe.
Jak ty zmagasz się z falą.
Będzie fala jeszcze większa.
Jeszcze większa będzie?
Słaby wcisk.
Ale super. Normalnie fala jest boska. Jak rzuca kajakiem. Jak łupinką. Duża fala. O. Jak na morzu normalnie. Co nie?
No dzisiaj tak. <laughs> Zaraz ochlapię.
<laughs>
Zaraz ochlapię.
Patrzcie, jaka fala. Ole.
Wiesz, to niby nic nie nadzwyczajnego, tak? Ale jak się siedzi w takim kajaku, to się czuje całą falę.
Żeby był ten plastikowy, to by było strach. No. Byłoby straszno.
Patrzcie, o, jedna fala przelała się przez bok kajaka jedna i się wlała woda. Tutaj taka wypaść to strach byłoby za kajaka. Chociaż my jesteśmy blisko brzegu tak naprawdę. O. Zgoniło nas, czasami dopłynęliśmy. Dopłynęliśmy do brzegu, ale to zobacz, blisko brzegu jaka fala duża. Tam na środku to chyba będzie jeszcze większa byłaby, nie?
Tak.
Mi się wydaje, że o tam oto, zobacz, o białe te robi normalnie. Spiętrza wodę. Tutaj to ona tak faluje.
Dzisiaj wiaterek jest na pewno. O. O.
Wow. Patrz, wielka. <laughs> Tak jak patrzysz na nią, to strach trochę, co? Taka wielka. Wow.
No dobrze, to podpłyńmy bliżej.
Tak, żeby pokołysało nas z pół godziny, to pewnie choroba morska by chwyciła, co?
No właśnie, ja już nie dam rady, sądzę, no.
Już cię bierze choroba morska?
Nie choroba morska, po prostu mi niedobrze, no, na dłuższą metę.
Niedobrze się robi? No to właśnie choroba morska. Co to innego? Koło brzegu nie da się płynąć. Wbijaj z trzciny, kochanie. Wbijaj z trzciny. Tam nasz ratunek. Tam przeżyjemy tą burzę. Zaraz deszcz będzie. Nie, nie będzie deszczu, ani chmurki żadnej.
Lubisz ty pleść głupoty.
Chmurki nie widać żadnej.
Oj, lubisz.
<laughs> Fantazy.
No pomóż mi.
Ja podziwiam fale.
Bo tutaj wcale nie jest <laughs> mniejsza fala.
Zobacz, jakie fale zajebiste. Tu jeszcze większe fale niż tam. O, zobacz, co tu się dzieje. Żeby takie fale przy brzegu były duże.
No, odpłyńmy trochę.
O.
Pomóż mi.
Zaraz nas wywróci. Jak nic. No dobra. Koniec żartów, płyniemy. Czy dopłyniemy, to zobaczycie na koniec filmu. O, ja nie nagrałem.
Pa, pa, ra, pa, pa, pa.
Aha.
No. Tam łajba zaparkowana, patrzcie. Na brzegu, nie wiem, czy nam jednego stabilizatora nie urwało przy lądowaniu na tą bezludną wyspę.
Ale dowieźliśmy się w komplecie.
No dowieźliśmy się do wyspy, ale to dopiero pierwszy przystanek.
Nie wiem, czy popłyniemy dalej, tak.
No, straszna fala. No dobra, na razie, bo piwa się chce.